Witamy Was, kochani, bardzo serdecznie w nowym filmiku. Dzisiaj pokażemy Wam nasze ulubione miejsca w Brisbane, w naszym również ulubionym mieście. Zabierzemy Was do kilku parków, pokażemy Wam jedzenie i więcej, także zapraszamy. Po pierwsze idziemy na śniadanie, żeby zacząć ten dzień z kopyta. Miejsce śniadaniowe akurat nie jest naszą ulubioną knajpą, jest po prostu czymś, co zostało nam polecone przez naszą koleżankę. Także jak widzicie, wybraliśmy się na kawę, na maczę. Niestety dużym minusem tego miejsca było to, że zdążyliśmy już wypić napoje, ponieważ na jedzenie czekaliśmy około czterdzieści minut. Ale wszystko było bardzo smaczne i bardzo Wam polecamy. Nazywało się Jodie's New Farm. I już jesteśmy po długo wyczekiwanym śniadaniu, a obok naszego nowego ulubionego śniadania było bardzo dobre wszystko, ale czekanie było trochę za długie. Obok naszego ulubionego nowego śniadania jest nasz ulubiony park. Troszeczkę dzisiaj wieje, jak widać. Park jest zdecydowanie, słyszeliśmy, że najpiękniejszy jest jednak w październiku, bo tutaj wtedy wszystkie drzewa zakwitają na fioletowo i jeszcze nie mieliśmy tego okazji widzieć, ale po prostu bardzo go lubimy, jest tu bardzo fajna atmosfera, a zaraz obok jest rzeka i można się przejść na piękny spacer nad rzeką. Zapraszamy! Tak to wygląda, ludzie sobie piknikują, inni grają, tam więcej pikników, róże, piękne widoki. Tutaj kiedyś będzie, znaczy właśnie w październiku będzie pełno róż, także bardzo przyjemnie. A my idziemy sobie na spacerek szybki. Niektóre, niektóre róże już kwitną, patrzcie, tutaj jakie piękne różowe, tam dalej czerwone. To specjalnie dla wszystkich fanów ogrodnictwa. I tak to wygląda, spacer wzdłuż rzeki z pięknymi widokami. Tłoczno, dużo biegaczy. Przyjemnie. Patrzcie, ile tutaj jest pikników. Ludzie szaleją. Jak widać, pikniki są bardzo popularne w tym kraju. Nie dziwię się, pogoda jest taka, że naprawdę zachęca. Chociaż dzisiaj jest strasznie wietrznie.
Co oni?
Jak widać, naprawdę wieje. Bardzo wieje. Bardzo często są tu różne wydarzenia i właśnie okazało się, że teraz jakieś jest i na nie sobie idziemy. Chłopak śpiewa bardzo ładnie.
And we on the grass, and we're listening to our favorite song.
Jakiś młody chłopak.
When you said you loved the best, I whispered.
No, kochani, już chyba z całego jednego vloga nie pokazywaliśmy żadnego marketu. Więc tak, tu jest market. Kolejny market. A Patryk się zgubił.
Tam.
Kolejny market.
No.
I patrzcie, można oglądać stateczki. Patrzcie, jak ten zasuwa szybko. City Cat wiezie turystów.
Ale wiecie, co mi się na pewno nigdy nie znudzi? Mieszkanie w mieście, gdzie wszędzie są palmy. Nie wiem, czy widać tutaj, ale tutaj właśnie weszliśmy i były palmy wszędzie. To sprawia, że ja się czuję, jak my byśmy byli non-stop w jakimś tropikalnym miejscu na wakacjach. No pięknie. Jeszcze tylko co do tego parku, jeżeli ktoś by akurat się tu wybierał i naprawdę chciał tu przyjechać, nie polecamy parkować na parkingu samego parku. Jest to po prostu taki parking wokół parku, tam nie polecamy. Ostatnio jeździliśmy z piętnaście minut w kółko, bo nie było w ogóle miejsca. Polecamy parkować przed parkiem, przy ulicy, tak jak my teraz właśnie odjeżdżamy. Zawsze udaje nam się znaleźć miejsce, więc polecam. Teraz idziemy do według nas jednego z ładniejszych miejsc w Brisbane. Jest to jedno z pierwszych miejsc, które nas bardzo zachwyciło tutaj, więc mamy do niego sentyment. Patrzcie tu, jaki piękny widok, drzewa kwitnące na różowo, palmy. Jesteśmy na naszej następnej lokalizacji. Przy okazji wizyty w tak pięknym miejscu, jakim jest ten park, chciałam tylko powiedzieć, jak zmieniło się nasze podejście po przyjeździe do Australii. Wcześniej mieszkaliśmy w Anglii, gdzie niestety nie było aż tyle zielonych miejsc, gdzie można było pójść na spacer, odpocząć po całym tygodniu pracy. Natomiast tutaj jest takich miejsc bardzo dużo, jak na przykład to jest jednym z nich. I bardzo to doceniamy, że teraz w weekendy czy po pracy możemy pójść, usiąść, odpocząć, wypić sobie kawę czy zjeść lunch w takim pięknym miejscu, w otoczeniu natury i naprawdę sprawia to, że nasza głowa bardzo odpoczywa, że jesteśmy bardziej odprężeni po tym weekendzie i gotowi na cały tydzień pracy. Ten park jest naszym ulubionym z kilku powodów. Jednym z nich na pewno nie są jaszczurki wszechobecne, więc jeżeli przyjedziecie do Brisbane i chcecie znaleźć miejsce, gdzie będą jaszczurki, żeby je na pewno zobaczyć, to polecamy ten park. Tutaj właśnie były trzy pod nogami. Ja kiedyś idąc prawie nadepnęłam na jedną, bo wtedy jeszcze nie byłam przygotowana na to, że one są wszędzie. A powody, dla których jest to nasz ulubiony, jeden z ulubionych parków, bo poprzedni też był na tej liście, jest to, że jest bardzo kolorowy, ładny. Co dziwo, nie ma tutaj tak dużo ludzi. Tutaj jak widać dość pusto. I naprawdę dzieją się tu też fajne rzeczy. My kiedyś chcieliśmy tu przyjść na kino w plenerze, ale akurat przez pogodę nam odwołali. <laughs> Ale tak bardzo polecamy ten park, jest piękny. I zaraz pokażemy jeszcze jedną rzecz, do której warto tutaj wstąpić. Takie rzeczy też się dzieją. Wiem, że u nas w Polsce jest to lubiane. Pan pociągiem wiezie dzieci. Gdzie jadą? Nie wiem. W siną dal. Okazało się, że trafiliśmy na jakieś show hinduskie. Zaraz zobaczymy, o co chodzi.
Dzieci tańczą. Widzicie, to jest coś, co ja na, na przykład bardzo doceniam w tym mieście. Tutaj na każdym kroku są jakieś wydarzenia. Teraz przyjechaliśmy sobie po prostu pokazać wam park i nasze jedno z ulubionych miejsc, a okazało się, że jak jest, jest jakieś wydarzenie hinduskie. Tak samo te markety są naprawdę wszędzie, także to miasto po prostu, zwłaszcza w weekendy, żyje kulturowo, imprezowo i w każdy możliwy sposób. I to po prostu aż tak jest takie napędzające, że jak te wydarzenia są wszędzie i naprawdę można tutaj korzystać z wielu rzeczy, to aż tak się chce po prostu korzystać z tego wszystkiego. Tutaj na przykład, no wiadomo, nie jest to nasza kultura, też tak naprawdę my nie za dużo wiemy o tej kulturze. Trochę tam oglądaliśmy vlog Kasza na YouTubie, jak podróżował po Indiach, ale bardzo ciekawe jest to zobaczyć właśnie, jak dzieci sobie tańczą do muzyki, jak bawią się, także super. Wiecie, jaka jest różnica, jest to różnica, jaką zauważyliśmy między Australią a Anglią? Tutaj się wypowiadamy akurat o Anglii. I też od razu mówię, jest to tylko i wyłącznie nasze spostrzeżenie. Jeżeli ktoś ma inne, to można mieć inne jak najbardziej. I różnica jest taka, że tutaj nam się wydaje, że ludzie bardziej celebrują różne kultury. Tak jak na przykład w Anglii też jest bardzo duża różnorodność, jeżeli chodzi o e, kultury, tradycje i jest też bardzo dużo i Hindusów, ludzi z Europy, z każdego kraju, ale wydaje mi się, że tutaj w Australii bardziej się celebruje te kultury. Tak samo nawet polską. Widzimy dużo więcej takich typowo staropolskich wręcz wydarzeń. Także jest to bardzo ciekawe. Taka różnica między Australią a Anglią. Właśnie Patryk bardzo teraz ciekawie powiedział, że wydaje nam się z naszego punktu widzenia w Australii kultury łączą ludzi, a w Anglii właśnie doszło już do takiego momentu, gdzie kultura i ta różnorodność bardziej dzieli niż łączy. A jeżeli będziecie w pobliżu tego parku, również polecamy bardzo tą miejscówkę. W dużej mierze za wygląd i za miejscówkę samą, bo jest naprawdę piękna, w pięknym miejscu. Jedliśmy tutaj i piliśmy tak samo. Zresztą nagrywaliśmy to. <laughs> I tak można usiąść na zewnątrz, można usiąść w środku. My teraz świetna kawa, idziemy na kawę, tak.
I świetna kawa.
I już mamy nasze napoje. Tutaj mamy jakieś smoothie z matchą, a i z mlekiem kokosowym. To jest mój lunch. A tutaj mamy herbatę mrożoną mango. I tak to wygląda. Siedzimy sobie, pijemy soki. Tutaj jest, jak widzicie, wodospad. Także naprawdę bardzo polecamy to miejsce. Bardzo chętnie tu wracamy. Pięknie. A tutaj w hotelu śpi reprezentacja kobiet w piłce nożnej australijska, która dzisiaj gra o trzecie miejsce na całym świecie. I tutaj widzicie młodych ludzi stojących, kibicujących im. Przybliżymy troszeczkę. O, przejedziemy obok.
Panowie z kamerami czekają. Właśnie wjechaliśmy na pierwszy lepszy parking. Tak, Patryk nie umie parkować przy tych automatach. Okazuje się, że godzina będzie nas kosztowała dwanaście dolarów. Tego nie lubimy w Australii. <laughs> Patrzcie, jak pan tworzy mural. To jest właśnie, są właśnie kobiety, które grają dla Australii w piłkę nożną. Pięknie. Teraz proszę bardzo, przyjechaliśmy do miejsca, które już pokazywaliśmy na początku początku. Jest to bardzo ładne miejsce, gdzie można napić się różnych trunków z pięknym widokiem na wodę, na ten Story Bridge. Jest tu jeszcze piękniej wieczorem, ale teraz też już pokazujemy. Proszę bardzo. Takie eleganckie miejsce to jest.
Halo.
Halo. Bardzo ładnie. Tak się siedzi właśnie nad wodą, tu jest miasto.
Lokalne piwko jest.
Tak?
No, lokalne, lokalne. Jak zresztą widać.
Jest to bardzo socjalne miejsce, gdzie dużo ludzi się spotyka. Bardzo często w weekendy jest tu muzy- muzyka na żywo. Teraz chyba też gdzieś tam, tam ktoś gra. No a w ten weekend i oczywiście też w inne mecze. Więc teraz też będzie mecz na żywo leciał, jak dziewczyny będą grały. Jest tu też zawsze dużo ludzi, także ostrzegamy. E, byliśmy już tutaj na napojach różnego rodzaju. Mi nie smakowały, bo po prostu nie były słodkie. <laughs> Ale Patryk, polecasz napoje tutaj, jakie piłeś?
Ej, dla mnie były bardzo w porządku.
No dla ciebie tak, mówię właśnie.
Bardzo inne.
No, tutejsze. Piwo jest tutaj warzone na miejscu, jak widzicie, nawet takie baniaki są jak od piwa. I jest lokalne. Także można tutaj zaznać prawdziwego smaku Brisbane i Queensland. Patrzcie tutaj, jak to wygląda. Machineria do warzenia piwa. To jest wszystko takie, wiecie, bardzo poważne. Zakładam, że można sobie na przykład wykupić jakiś tour, żeby pokazali, jak to się robi.
That yellow one. Oh,
Taki widok mamy z góry. Dlatego bardzo polecamy tu przyjechać. Naprawdę fajnie. A tutaj widok z góry na to wszystko, co właśnie widzieliśmy na dole, czyli na te wszystkie piwiarnie, kawiarnie i inne takie. Nie, to jest chyba tylko piwo tam, nie? Nie ma kawiarni. Chociaż nie, kawiarnia chyba też były.
I restauracja, więc też mają kawę.
No.
Wszędzie tutaj kawa, wszędzie jest.
No tak, kawa jest tu wszędzie. Tego nigdy nie zabraknie. Idziemy dalej.
Byłby największy kryzys, gdyby kawa tutaj kawy zabrakło.
No. A jeżeli chodzi o parking właśnie, to jest to miejsce, w którym byliśmy, pokazywaliśmy. Chociaż one wszystkie tam, zgaduję, że są po prostu obok. To no ogólnie nie polecamy parkować tutaj w parkingu wyznaczonym, dlatego, bo za ile? Za dziesięć minut? <laughs>
No, do pół godziny, siedem dolarów.
No.
Masz.
A za godzinę dwanaście i tak dalej i tak dalej. Więc lepiej przyjechać publicznym transportem lub Czymkolwiek innym. Albo gdzieś indziej zaparkować.
Za cały dzień sto złotych.
Za cały dzień sto złotych?
pięć plus godzin, no.
Aha.
Ostatnia masakra z jednej strony, jak się cały dzień parkuje.
No jak ktoś tu cały dzień spędzi, to tak, ale co byś tu robił cały dzień? Tyle byś się napił, żebyś prowadził dziś nie mógł.
Dlatego mam ciebie, jak się nauczysz jeździć.
Aha. <laughs> To se poczekasz. Proszę bardzo, wróciliśmy do naszego najulubieńszego miejsca, czyli naszego domu i mamy krzesła na balkon. Tutaj proszę, stoją. Najlepsze jest to, że kupiliśmy też krzesła w sklepie w środę. Pani powiedziała, że dopiero odbiór w sobotę, no ale my uznaliśmy, że chcemy je sami odebrać, bo to jest trzydzieści minut jazdy stąd. Uznaliśmy, że po prostu pojedziemy, odbierzemy sobie i krzesła, i stół, przyjedziemy do domu i będzie bez problemu. E, bo deliverka po pierwsze kosztowała pięćdziesiąt dolarów, po drugie była za jakiś tydzień. Więc uznaliśmy, że sami odbierzemy, będzie bez problemu. Problem pojawił się dzisiaj, kiedy tam pojechaliśmy. Przyjeżdżamy, ten pan nam to wywozi i okazało się, że krzesła przychodzą już złożone. One są takie posklejane, takie wiecie, no takie krzesła na balkon, no. I przychodzą złożone i się nie da złożyć. I my tak na nie patrzymy i tak, no one się do naszego auta nie zmieszczą. Więc Patryk pokombinował, pokombinował, krzesła się zmieściły, no ale stół niestety już nie, bo stół miał tam metr czterdzieści czy coś, więc krzesła wadziły, żeby złożyć, złożyć siedzenia w aucie, no i stół się nie zmieścił. Więc Patryk teraz ma godzinną wycieczkę tam i z powrotem po stół, a ja wróciłam do domu. No ale tak, jeżeli chodzi o nasze ulubione miejsca w Brisbane, sobie pomyślałam, że jeszcze kilka osób może tutaj nas wcześniej nie oglądało, czy może faktycznie będzie chciało przyjechać do tego Brisbane, więc też podam teraz takie oczywiste miejsca. I jest to po pierwsze South Bank, najpiękniejsze miejsce, robiące na mnie zawsze duże wrażenie. Teraz powklejam pełno zdjęć. Jak widzicie, tutaj w South Banku jest ten basen publiczny, są palmy, można dzieci się bawią, także naprawdę tam jest bardzo dużo, można tam spędzić cały dzień i się świetnie bawić, wypocząć. Naprawdę bardzo lubię to miejsce. Kolejnym miejscem jest to, co pokazywaliśmy dwa filmiki temu, czyli Eat Street, czyli to miejsce, gdzie jest dużo neonów, jedzenia, wieczorem naprawdę klimat jest super. Bardzo nam się podobało. Akurat chcieliśmy wczoraj pojechać tam, ale już byliśmy bardzo zmęczeni po całym tygodniu pracy, więc się nie udało, dlatego tego nie ma znowu na vlogu. Ale oczywiście wklejki z poprzedniego filmiku powklejam. No to jest hit, patrzcie to. Kula dyskotekowa, szaleństwo. Wszystko tu jest. I tutaj gdzieś są nasze serniki, idziemy szukać. Tutaj jakie, Boże. I czuję się jak w filmie.
I tak, te dwa miejsca zdecydowanie również bym dodała do listy. Jeszcze na tej liście powinno być pełno innych miejsc, bo naprawdę to miasto jest genialne, ma tyle do zaoferowania, a jeszcze więcej ma do zaoferowania wokół siebie. Naprawdę, jak my tu przyjechaliśmy, pierwszy miesiąc nie mieliśmy pracy i tylko codziennie siedzieliśmy i coś zwiedzaliśmy. Cały miesiąc mieliśmy co robić, naprawdę. Teraz też przyjeżdżają do nas znajomi za dwa miesiące. E, to w sumie chyba tyle o, o tym powiem, nie będziemy też tego nagrywać ani nic takiego, więc e, po prostu wspominka taka, że ktoś do nas przyjeżdża. I zrobiłam już taką wstępną listę, co im pokażemy, gdzie ich zabierzemy i naprawdę jest tego sporo. Także tak, mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia za tydzień.